Witam serdecznie na wojnie. Jeśli coś, jeśli ktoś jest zainteresowany grą w Szepcie, jeśli ktoś chce zagrać wyspę na top dziesięć, no to mamy wolne miejsce. Dziękuję serdecznie za wspólną grę Uzurpator. Gdzieś tam nie dogadaliśmy się w kwestii Tytana, on by chciał, żeby padały szybciej. No ale był to jakiś tam fajny wspólny czas. Dzięki za wspólną grę. Wiadomo, że jakieś tam różnice zdań mogą występować. Jeśli no, interesuje Cię gra na naszym poziomie, po prostu napisz na line. Tutaj podane są mój nick na, na line Navi zero siedem zero dziewięć albo, albo do Matiego Aisha sześć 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 i, i myślę, że na pewno się dogadamy. Ok, czas zagrać wojnę. Skończyłem właśnie wieżę na trzydziestym dziewiątym miejscu na razie, więc top sto myślę, że nie będzie zagrożone. I jak wygląda sytuacja? Bijemy się z sojuszem Serbia, Zemlja, Sumraka. Jest to nasze trzecie starcie, dwa pozostałe przegraliśmy o trzysta punktów, jedno i drugie o trzysta punktów. No i teraz zobaczymy, jak się to potoczy. Oni mają dwadzieścia ataków, my mamy ataków dwadzieścia dziewięć, czyli dziewięć ataków różnicy, a przegrywamy o powiedzmy osiemdziesiąt punktów. Więc wydaje się, że mamy jakieś te osiem ataków e, zapasu, które byśmy mogli zagrać za zero. I plansza wygląda następująco. Tanki wiadomo mieszane, yy, królują na tanku lekarze, co jest na tym trybie zrozumiałe. Są szale, nautiki, Hator, Vivika, e, jakiś jest, jest tank, jest McGeary, no ogólnie sami, sami lekarze. Każda obrona tutaj ma lekarza na tanku, znaczy w większości, bo tutaj na przykład był jakiś Magni, e, ale w większości jest to jakiś lekarz. E, no dobra. Mati już tutaj widzę szaleje. Czwarty atak, trzy weszły, jeden nie. No i nic. Mam nadzieję, że uda się to jakoś fajnie zagrać. Może zaczniemy sobie od tego tanga. Spróbujemy w ten sposób. Niestety nie mogę tego oddziału podnieść już wyżej. Nie mam czym za bardzo. W ten sposób, bo tank ogólnie jest szybki, więc będzie bardzo często odpalał i leczy ponad stan, do tego oczyszcza status, więc ja tutaj nie gram jakimiś statusami, no hel mam, ale, ale nie wiem, czy to się da oczyścić, ale tutaj daję sobie na dachę, żeby ona blokowała leczenie. Relius oczywiście ma wskrzesić mi karty, jeśli padną. Ten skład mi bardzo rzadko wygrywa, no ale dziewięć fioletowych klocków jest w stanie mi tutaj porobić tą walkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie w praktyce. Trzymajcie kciuki. dziewięć fioletów. Ok, może nawet będzie.
No chyba, chyba jest. Żeby mieć pewność, że nic się tutaj nie rozjedzie, zaczniemy taki ruch. Eee, no to chyba się nie rozjedzie, zobaczymy. I jest dziewiąty, jest nad, nad chyba się uda. Ajajaj, jakby nie poszło to kombo, tośmy odpalili się przed tangiem. I to by było wtedy już no w ogóle mega superanckie. Jakby się udało jeszcze dobić tą złotoustą, tylko nie mam, nie, nie mam za bardzo czym. Fiolety wyschły, zielonych nie ma od początku. Okej, będą zielone trzy. Więc już powiedzmy, że jest jakiś tam zalążek. Teraz tak, ile many? A, już nie ma. Teraz było te sto procent many, czyli już nie ma. Czyli idziemy ten, w ten ruch. I w taki ruch. I w taki. To mi załaduje chyba zielone. Ok. Hmm. Teraz dobrze, jakby ciemnopierz odpalił jako pierwszy, bo jest duża szansa, że on zabije wtedy tego Kaidana. Ok, nie odpalił ciemnopierz. I jest wygrana. Fajnie, że te dziewięć klocków było. Ten skład normalnie chodzi na, oczywiście na e, nautiki. Z oczywistego względu Bard skraca o połowę uzyskaną manę, ale, ale tutaj chciałbym zagrać właśnie na Hathor i na Vivikę Timiusem. Także, także dlatego zagram takim składem. Dwie osoby nie mają tutaj legendarnego oddziału, dwie karty, więc może, może coś by się udało tutaj pograć. Eee, oczywiście potrzebuję w tym, w tym składzie potrzebuję, żeby dobrze go zagrać, to, to sześć, yy, sześć tych czerwonych. Chyba sobie rozbijemy ten diament.
I czerwonych może nie ma, ale będą niebieskie. Tylko teraz tak, w kogo? Spróbujemy chyba niebieskie tutaj zagrać. Ok, wydaje się, że to był dobry ruch. Hmm, zaraz Wam powiem dlaczego. Tylko spróbujemy tutaj uderzyć. Był to dobry ruch, dlatego że właśnie przyszły te czerwone z dołu, a dzięki temu, że one przyszły, to jestem teraz w stanie wybić. Viviki chyba nie jestem w stanie wybić, ona ma tysiąc czterysta życia, ja biję za tysiąc dwieście. Ale spróbujemy wybić tego Gestalta. Dzięki temu, że przyszły te czerwone z dołu, jest, byłem w stanie właśnie naładować yy, pieprzny płomień. Ok, i tutaj teraz tak. Yy, muszę znaleźć klocki. Oczywiście Timius gra tutaj na Vivikę z tego względu, że on bije mocniej w żółte i to sporo. czterdzieści procent więcej. Dlatego on tutaj musi być, jak gracie przeciwko yy, kreskówkom. Ok. I w tym momencie już się zaraz załaduje do końca. Aj, wiedziałem, żeby się nie bawić, żeby ją załadować. Znaczy wybić. No trudno się mówi. Babol. Ale teraz już ją sobie wybiję. Nie będę ryzykował przegranej. No i okej, oczywiście biorę manę, używam pieprznego. On może uniknąć, co prawda, obrażenia, ale nie uniknął i jest po walce. Ok, tutaj ten na tego przeciwnika w ten sposób. Zastanawiam się, czy nie wziąć w sumie gazeli zamiast, e, zamiast Konga. Hmm, dlaczego, dlaczego tak myślę? Dlatego, że, że tak Si może mnie tutaj mocno truć i Ludwik mnie przed tym nie uratuje. No a po drugie mamy tutaj szturm. Znaczy nie szturm, tylko grad strzał. I te obrażenia gdzieś tutaj, wiadomo, one wpadają dosyć Dosyć e, często w nasze karty. Nie wiem, czy uda się tego przeciwnika przejść. pięć legendarnych oddziałów, wszystkie pod klasę, karty mają ponad trzy tysiące życia. Musiałbym dostać dziewięć fioletów, a najlepiej dziesięć i później jakieś zielone i no nie wiem, nie wiem, czy to się uda. Jest kajdan. No zobaczymy. W ten sposób. I tobie wszystko jedno, może być ten oddział. Eee, który ma więcej życia? Tyle samo, ale ten ma więcej defa. Dobra, więc ten oddział. Wszystko się zgadza. Możemy, możemy grać. Nie wiem, czy ten oddział tutaj ma iść tak naprawdę, bo... Aha, on jakieś tam bonusy dostaje, mimo że nie jest skończony do końca. Dobra, spróbujmy. No to będzie chyba naj, mój najtrudniejszy atak na przywódcę. No i nie ma, nie ma niestety tych dziewięciu. Są trzy. I nie wiem, czy nie zacząć od jakiegoś ruchu tutaj, żeby złożyć ten diament czerwony. Jak będę miał diament czerwony, to pozbędę się tej sporej ilości klocków. No ale dobra, no zagrajmy te trzy, co mamy. Spróbuję wymusić tego szala w ogóle, ale to się raczej nie uda. No nie udało się. No lipa, lipa. Nie ma, nie było tych klocków na start dziewięciu, a to było, no, to jest atak za zero, niestety. No i co, trzeba uciekać, żeby nie było za zero, tylko za jakieś cztery. Hm. No nic. Nie wiem, nie wiem, czy, czy lepiej uciekać, czy lepiej jeszcze... Nie, Hator też odpala, uciekam. Niestety. Ok, tutaj spróbujemy w taki sposób. Kongiem jestem w stanie odwołać Hator i, i zabić sobie Changę i Piechura. Dziewięć niebieskich naładuje mi wszystkie moje karty. No nie wiem. Zobaczymy, co, co tam los przyniesie. Może tym razem troszkę więcej klocka dostanę.
Absolutnie nie. Dobra, pójdę w takie combo. No mam sześć. No i mam dziewięć y, czerwonych. I dziewięć niebieskich. Dobra. Odwołanko. Teraz muszę zabić tego piechura. Hmm. I byłoby dobrze, żeby te klocki na, na pusto dostać. Spróbuję go wymusić. Ile mam tur? Trzy tury, więc spróbuję go wymusić. Jeszcze się nie udało. Ok, jest zabity. I tu już jest raczej wygrana. Myślę, że skład był dobrze dobrany. Mamy naładowane karty, rzecz jasna. Jest koniec. Szczerze nie wiem, czy ten skład wypali. Eee, trochę na ryzyku. Chyba dam Ksiatu w ogóle ten oddział, żeby on miał więcej przeżywalności. No i nie wiem, nie wiem. No liczę po prostu na, na siedem, na dziewięć w sumie czerwonych, żeby to wygrać. No totalna loteria może tutaj być. No dobra, pójdźmy na razie po te żółte. Ja sobie je nawet chyba odpalę. Zmniejszymy im generację many. Ok, i uda się dzięki temu jeszcze tą panią tutaj wyciszyć. No ale co dalej? Co dalej? Brakuje mi jednego klocka. Uda się chyba ją zabić z tym klockiem. Ok. I teraz co? Teraz spróbujemy, podbijemy sobie atak. Spróbujemy chyba zabić kozę. Z tego względu, że Iskierka jest wojownikiem, może się odrodzić.
No cóż. No tego się nie spodziewałem. Myślałem, że Liksiu mi jeszcze przeżyje. Hm. Nieźle. Dwie karty mnie porobiły. Jeszcze o tyle mam szansę, że może jakimś cudem uda mi się wyleczyć. Nie, już, już się nie wyleczę, niestety. No nie, no, no klocek powiedzmy był gdzieś tam, więc nie mogę mówić, że nie. Tutaj po prostu w pech, że Liksiu oberwało, tak to bym sobie tą lewą stronę wyciszył i bym sobie ich ograł. Także już dwa nieudane ataki niestety. Okej, idę tak, w taki sposób. Liczę, że kontratakiem ich powybijam. Elkanen jeszcze nie jest gotowy, mam tylko jeden kostium zrobiony, więc on tutaj nie ma za dużo przeżywalności. No i gość jest za trzydzieści dziewięć punktów, bo nie ma żadnych oddziałów. E, ale nie można go lekceważyć, bo no jest tu Nautika, jest Ukonen, jest Shabujing, jest Ciemnopierz, same topowe karty. E, dlatego postaram się go, mam nadzieję, ściągnąć. Na raz. E, ok, mamy na pewno cztery niebieskie. No nie powiem, że mi jakoś się rozpieszczała dzisiaj ta gra. Hmm. No pójdę po to. I rozbijemy sobie ten diament. Ok, no teraz się pojawiły klocki aż, aż w ilości zbyt dużej. Hm. Cały plan bicia Benu właśnie spełzł na niczym. Eee, jejku. Nie no, jej chyba nie wybiję, ale będę próbował. Okej, udało się. No te kombo jest tak potrzebne.
Oczywiście odrodzonko. Okej, tym razem udało się go zabić. Tego też się udało zabić. Dlaczego zdecydowałem się tutaj zagrać kreskówkami, kreskówkami? One są niezrobione, znaczy Elkan jest niezrobiony, ale właśnie jest ta odporność na oślepienie, znaczy spora szansa na to, że ta odporność na oślepienie wejdzie. No właśnie to był główny powód, dlaczego postanowiłem nimi zagrać. A jejku, jak mi zginie... Jeśli mi zginie Magni, to raczej jeszcze go nie ugram. I wyłożę się na gościu, co ma e, trzydzieści punktów za niego jest. Hmm. No kurczę, no wypadałoby się tu wyleczyć. No, męczarnia klockowa. Niestety ginie mój lekarz. Ale chyba jest szansa wybić teraz Szału Jinga, chociaż on ma te uniki. Naprawdę. Uf, udało się. I co, teraz będę czekał, aż te uniki zejdą po prostu. Dwie tury. I gdzieś tam będę się starał już szykować sobie kolejne klocki. Hmm. Dobra, pójdę w to kombo. On i tak jest zaraz załadowany. Ile w ogóle ten Alkanen bije?
Za czterysta dziewięćdziesiąt. Okej, udało się, ale w totalnych męczarniach. Gdzieś, znaczy jakby Benu nie zginął tak szybko, to bym to grał dużo szybciej. E, no Pain, sama nazwa wskazuje, miałem ból, żeby go zabić. Udało się przekroczyć dwieście punktów, dwieście dziewiętnaście punktów, gdzieś tam jestem tuż za top dziesięć. E, I znowu zdominowaliśmy wojnę, także jest duża szansa, że, e, że wygramy tym razem z, ze Serbią w naszej trzeciej potyczce. siedemnaście ataków do dwudziestu. Przypominam, że mamy jedno wolne miejsce i e, czekamy cztery godziny na podsumowanie wojny. Do końca wojny półtorej minuty, więc już sobie zrobimy podsumowanie. E, u nich właśnie leci ostatni atak. E, kiedy wychodziłem z gry, wygrywaliśmy chyba czterysta punktów i byliśmy na równo z atakami, czy coś takiego. A zostało chyba dziewiętnaście ataków do końca. To mówię, no nie da się tego przegrać. Przecież jak? Mamy przewagę ośmiu ataków, musielibyśmy zrobić osiem zero. No i mój sojusz mnie zawsze zaskakuje. W ostatnie szesnaście ataków zrobiliśmy sto pięćdziesiąt sześć punktów, czy tam sto sześćdziesiąt. Co nie daje na dziesięć punktów na atak. No ale cóż, jeszcze filmów nie widziałem, więc może, może coś tam poszło nie tak na planszy, nie wiem, nie mam pojęcia. Za to e, dobrze, że pierwsza dziesiątka praktycznie cała dla nas, tylko Pain i Milorad Jokowicz się między nas przebijają, więc dobrze, że tutaj chłopaki nadrobili. Nie wiem, czy Redeem i Kyuzo mają komplet, czy nie. Mati na pewno ma jedną odbitkę. E, no ja jestem dopiero gdzieś tam dwunasty, blisko Mii Kalify. No to dobrze mieć ją tutaj obok siebie. No i tak się to prezentuje. Tak się to prezentuje. No na szczęście okazało się, że przeciwnicy równie dobrze mm, mogli to wygrać. Jakby zrobili w ośmiu atakach e, sześć udanych ataków. Mogli dwa błędy zrobić. No ale się okazało, że, że też im nie poszło. Nie poszło im tutaj. Te defy nasze okazały się zbyt mocne. Def Areckiego, e, def Sebidina. Potem gdzieś tam się odbili od Chadiego, od Kyuzo, gdzie to była też dobitka dobitki, no i <laughs> Analia, która nawet nie ma oddziałów, jest warta trzydzieści dziewięć punktów chyba normalnie. Odbitka na koniec za zero. Także tak właśnie Serbia też się na końcu nie, nie popisała. Wygrywamy zatem o sto. Mm, siedemdziesiąt, no niecałe sto sześćdziesiąt dziewięć punktów. I tak się prezentuje tabela królów strzelców, czyli pierwsza dziesiątka całkowicie dla nas, druga dziesiątka praktycznie cała dla nich, tylko ja, Thompson i Fonczaj są tutaj. No trzecia dziesiątka jest mieszana, ale też bardziej dla nich. Czwartą rozpoczyna Twisted i, i też jest chyba jednym graczem dla nich bardziej. Tutaj Karol, nasz nowy nabytek, zadebiutował sto czterdzieści cztery punkty. No to skoro przeciwnicy gdzieś tam od tego dwudziestego miejsca do pięćdziesiątego cały czas gdzieś tam nas wypychają, to skąd ta nasza wygrana? No i nasza wygrana właśnie jest chyba, chyba z tych tutaj punktów y, pierwszej dziesiątki, czyli największe gratulacje dla Qzo, Ridima, Matiego, Krzysia, Rezo, mister Q, Lumi i Mazur, czyli pierwsza dziesiątka. No i niestety cztery ostatnie miejsca dla nas. No trudno, trudno. Mam nadzieję, że te osoby, wiedząc, że nie mają składów, żeby bić całych graczy na legendarnych oddziałach, na kolejnej wojnie już troszkę szybciej wejdą z atakami, a nie na ostatnią chwilę. Także zobaczmy jeszcze nagrody i dajcie znać, jak Wam poszły wojny. No, jedna mała kuleczka, czyli standard. Ok, czekam na Wasze komentarze, czy się wojna podobała, jak Wam poszła i do następnego.